Po pierwszej połowie e, rozmawialiśmy sobie w szatni, żeby przetrzymać ten wynik e, różnicy dwóch bramek i potem spróbować przy wycofanym e, odrobić te straty. Niestety przeciwnik e, przycisnął nas trochę na samym początku, straciliśmy bardzo szybko e, kolejne bramki. No i wycofany bramkarz, no nie za wiele nam tutaj e, pomógł, bo zabrakło przede wszystkim cierpliwości z naszej strony, żeby kolejne bramki próbować zdobywać przy wycofanym bramkarzu. Niestety to też wynikało z tego, że zabrakło u nas sił. Drużyna z Przemyśla, no widać, że jest to zespół przygotowany motorycznie. No i wykorzystał naszą, naszą niedyspozycję w tym dniu. W moim zespole też, no nie będę tłumaczył, że zabrakło kilku zawodników, ale myślę, że to też mogło mieć znaczący wpływ na to, że mecz zakończył się takim wynikiem, a, a nie innym. Dziękuję.
Chociaż wiedzieliśmy, że to mecz derbowy może być z gatunku tych typowo takich walki, no ciężki taki chaotyczny mecz, no ale prawdę mówiąc spodziewaliśmy się trochę cięższej przeprawy, ale ważne trzy punkty dopisujemy do swojego konta. Teraz mamy chwilę przerwy w środę po meczu pucharowym, także skupiamy się powoli, powoli na meczu z Tychami za dwa tygodnie.
Wiedzieliśmy, że jest to spotkanie derbowe i w ogóle przed meczem nie patrzyliśmy na miejsce w tabeli. Spodziewałem się, że, że zespół z Rzeszowa postawi nam tutaj wysoko poprzeczkę i muszę przyznać, że w tej pierwszej połowie naprawdę nam się grało trudno i prowadziliśmy na przerwę dwoma bramkami. W drugiej połowie trochę podkręciliśmy tempo, robiliśmy szyb, szybsze rotacje, jeśli chodzi o całe czwórki. Myślę, że, że już w tej drugiej połowie świetny początek, bo w minutę strzeliliśmy dwie bramki, odskoczyliśmy na, na cztery trafienia i potem już do końca kontrolowaliśmy grę. Aczkolwiek też były dzisiaj fragmenty, które, które musimy poprawić, jeśli chcemy z mocniejszymi przeciwnikami grać przez, na, przez czterdzieści minut na, na bardzo wysokim poziomie.
No teraz przed wami spotkanie wyjazdowe, prawda?
E, tak, jutro odpoczywamy, we wtorek mamy trening, a natomiast w środę jedziemy do Kazimierzy Wielkiej na Puchar Polski, więc też tam jedziemy oczywiście po wygraną. E, wiemy, że czeka nas ciężki pojedynek, ale będziemy walczyć o zwycięstwo i awans do ósemki w Pucharze Polski.